Wysławiam Cię, Boże Najwyższy, który panujesz nad każdą chwilą mojego życia i nad całą wiecznością. Niech Twoje imię będzie uwielbione i wywyższone ponad wszelkie imiona na ziemi i w niebie. Otwieram przed Tobą moje serce, prosząc, byś napełnił mnie nie tylko Twoją miłością, ale i światłem mądrości, które prowadzi każdy mój krok, każdą myśl i każde słowo. Oddaję Ci ten poranek, każde zadanie, każdą rozmowę, każde wyzwanie, które dziś staną na mojej drodze. Niech Twoja ręka mnie prowadzi i ochrania, a Twoja obecność będzie moją siłą i schronieniem. Dziękuję Ci, Panie, za dar nowego dnia, za oddech życia, za łaskę, która odświeża moją duszę i rozpala wiarę w to, że wszystko, co mnie dziś spotka, jest pod Twoim okiem. W Twoje ręce powierzam siebie i tych, których kocham. Rodzinę, przyjaciół, sąsiadów, niech i oni odczują Twój pokój i Twoją bliskość. Wierzę, że nic, co się wydarzy, nie wymknie się spod Twojej woli, bo Ty jesteś moim fundamentem i moją tarczą. Niech Twoja dobroć rozlewa się na każdą godzinę dzisiejszego dnia. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, bądź uwielbiony teraz i na zawsze. Niech Twoje żywe słowo, Panie, będzie lampą, która rozświetla każdy krok, który stawiamy na ścieżce naszego życia. Niech prowadzi nas wśród zmiennych dróg, dodając jasności tam, gdzie nasz wzrok bywa zasnuty wątpliwością. Obdarz nas jasnością serca i klarownością umysłu, abyśmy potrafili roztropnie planować nasze dni, nasze decyzje i marzenia, zawsze zgodnie z Twoją doskonałą wolą. Wlej w nas głębokie pragnienie, by szukać najpierw Twojego królestwa, a nie rzeczy przemijających, i ucz nas odważnego świadectwa, które przynosi Tobie chwałę w każdym miejscu, gdzie postawisz nasze stopy. Prosimy Cię, Ojcze, o wytrwałość, większą niż nasze lęki i mocniejszą niż pokusy, które chcą nas zatrzymać w pół drogi. Daj nam serca silne odwagą i ufnością, byśmy nie bali się przeszkód, lecz z wiarą patrzyli ponad nimi, wiedząc, że w każdej bitwie jesteś z nami. Niech każde nasze działanie, każde słowo i każdy oddech rozbrzmiewają Twoim imieniem.
Bo Ty jesteś godzien chwały przez wszystkie dni i wieczność. Umiłowany Boże, z głębi serca dziękujemy Ci dziś za każdy kęs chleba, który kładziesz na naszym stole i za dach nad głową, który chroni nas przed zimnem i burzą. Każda kromka, każdy kubek ciepłej herbaty to znak Twojej niezmierzonej dobroci, której często nie dostrzegamy w codziennym zabieganiu. W tym dniu prosimy, abyś przypominał nam o Twoich darach, nawet tych najmniejszych, i uczył nas wdzięczności, która otwiera serce na Twoją łaskę. Spraw, byśmy wzrastali w Twojej prawdzie, stawali się silniejsi w wierze i głębiej zakorzenieni w Twojej obecności, która koi duszę i daje nowe siły. Prowadź nas, Panie, z dala od wszelkiego zła. Oddal od nas pokusy, które chcą oddzielić nas od Ciebie. I kieruj nasze kroki ku świętości, która zbliża nas do Twojego serca. Pragniemy, by każdy dzień był przygotowaniem na wieczne przebywanie w Twoim domu, gdzie nie ma już łez ani smutku. Niech Twoja miłość otacza nas, prowadzi i chroni, teraz i na zawsze. Dziękujemy Ci, nasz Zbawco, że odkupiłeś nas z mroku grzechu, płacąc najwyższą cenę, własnym życiem przelanym na krzyżu. Twoja ofiara otworzyła dla nas drogę wolności i przebaczenia, którą sami nigdy nie moglibyśmy zdobyć ani zasłużyć. Twoja krew stała się naszym ratunkiem, a Twoje zmartwychwstanie obietnicą, że śmierć nie ma nad nami ostatniego słowa. Dziękujemy, że darujesz nam łaskę, której nie sposób wyczerpać. Łaskę, która odnawia, podnosi i przypomina, że jesteśmy kochani mimo naszych upadków. Twoja miłość wlewa w nasze serca nadzieję, która przekracza doczesność i kieruje wzrok ku wieczności u Twego boku. Prosimy, Panie, nie pozwól nam nigdy zapomnieć ceny, jaką zapłaciłeś, i ucz nas żyć tak, by każdy dzień był świadectwem Twojej chwały i wdzięczności za dar życia wiecznego, który przygotowałeś dla tych, którzy wierzą. Powinniśmy nieustannie wznosić nasze serca w dziękczynieniu i uwielbieniu dla Ciebie, Panie, bez względu na czas, miejsce czy okoliczności.
To Ty, Wszechmogący, troszczysz się o każdy nasz oddech. Napełniasz nasze dni tym, co potrzebne. Podnosisz, gdy brak nam sił, i chronisz, gdy zło czyha w ukryciu. Twoja opieka nie zna granic ani pór dnia. Obejmuje każdy zakątek, w którym stawiamy stopy, każdą drogę, na którą nas prowadzisz. Dlatego nasze usta niech będą pełne wdzięczności zarówno w chwilach obfitości, jak i wtedy, gdy uczysz nas cierpliwości i zaufania. Niech w naszych domach, w pracy, w podróży czy w ciszy modlitwy zawsze rozbrzmiewa Twoje imię, bo Ty sam jesteś źródłem życia, którego nie da się wyczerpać. Jesteś naszą tarczą i światłem. Nikt i nic nie może odjąć nam tego, co dajesz z miłością. Dziękujemy Ci, Panie, z całego serca za piękno tego świata, który stworzyłeś z taką mądrością i dbałością o każdy szczegół. Za góry, które sięgają nieba. Za rzeki, które niosą życie. Za drzewa, które dają cień i schronienie. Jesteśmy wdzięczni za nasze rodziny, za ciepło domu, za bliskość tych, którzy nas kochają mimo naszych słabości, za ramiona, które przyjmują nas, gdy upadamy. Niech nasze serca nigdy nie przestaną dostrzegać tych darów i niech każde słowo dziękczynienia będzie wyrazem naszej miłości do Ciebie, który jesteś dawcą wszelkiego dobra. Proszę Cię, mój Boże, obdarz mnie mądrością, która przenika ciemności zwątpienia, i wiarą, która stoi niewzruszenie, nawet gdy burze świata próbują zachwiać moim sercem. Daj mi zdolność rozpoznawania Twojej woli w każdej decyzji, w każdej drobnej sprawie i w wielkich wyborach, które kształtują moje dni. Ucz mnie wsłuchiwać się w Twoje słowo jak w głos dobrego pasterza, który prowadzi swoje owce bezpieczną ścieżką, daleko od sideł pokus i pułapek, jakie ten świat zastawia. Niech moje kroki nie chwieją się w obliczu prób ani pokus, lecz niech Twoja moc utwierdza mnie na drodze prawdy. Pragnę, aby całe moje życie było świadectwem Twojego królestwa. Niech każdy oddech, każda myśl i każdy czyn przynoszą Tobie chwałę, której nikt nie odbierze. Niech Twoje święte imię będzie wywyższone przeze mnie teraz i na wieki wieków. Amen. Mój bracie, moja siostro, dziękuję Ci z serca, że zostałeś tutaj do samego końca tej modlitwy.
Twoja obecność jest znakiem, że pragniesz więcej bliskości z naszym Panem. Pamiętaj, że miłość Pana nie zna granic ani czasu. To miłość, która trwa, chroni i koi serce, gdy świat zawodzi. Nie zapominaj, że Pan zawsze czeka na ciebie z otwartymi ramionami, gotów przyjąć cię takim, jakim jesteś i napełnić cię pokojem, którego świat nie potrafi dać. Jeśli ta modlitwa poruszyła twoją duszę, proszę cię, zasubskrybuj ten kanał, podziel się tą modlitwą z innymi, którzy pragną obecności Pana i wróć tutaj jutro. Razem będziemy wzrastać w Jego miłości i łasce. Niech Pan zawsze cię prowadzi i strzeże.